Cześć, z tej strony Kili, Kili Rider. Parę dni temu na moim kanale pojawił się materiał dotyczący Toyoty Supry stuningowanej przez Buddę, którą każdy z nas jest w stanie zgarnąć w losowaniu. Jeśli nie wiesz, kim jest Budda, to odsyłam cię do pierwszego filmu z tej serii, w której to omawiamy auta, jakie można wygrać podczas trwania loterii. Tutaj mogę na szybko powiedzieć tylko tyle, że Kamil to totalny szef, dzięki któremu wiele osób jest w stanie spełnić swoje motoryzacyjne marzenie. Ale nie przedłużamy i lecimy z kolejnymi furami. Dzisiaj na tapetę wlatują dwa kombiaki. Oj, użyłem tego słowa. Teraz prawdziwe gity motoryzacji zjedzą mnie w komentarzach, dając mnóstwo łapek w dół. Już się poprawiam. Konkretnie mamy do wygrania nowe Audi R S sześć Avant i B M W M trzy Touring. Ciekawa sprawa, że jednymi z głównych nagród są właśnie dwa super szybkie sportowe auta rodzinne. W dzisiejszym filmie porównamy te dwa naprawdę niesamowite i nowoczesne samochody ze sobą. W internecie chyba od zawsze trwa walka między fanami Audi a B M W. Ale najpierw subskrybuj kanał, a teraz intro. Zacznijmy od Audi R S sześć. Najpierw omówimy seryjną wersję tego auta, bo tak jak w każdym przypadku Budda delikatnie zmodyfikował ten samochód, ale o modyfikacjach później. Audi R S sześć to samochód już kultowy, także szczyt techniki, ale wciąż dość abstrakcyjne połączenie samochodu rodzinnego z wyścigówką. Jest przestronne, ma wielki bagażnik i praktyczne wnętrze, a przyspiesza jak superauto, prowadząc się przy tym naprawdę dobrze. Chociaż masy się nie oszuka. Pierwsze R S sześć miało przewagę dzięki technice, zgodnie z myślą przewodnią Audi. Oferowało więcej mocy, czterysta pięćdziesiąt koni, lepsze przyspieszenie i lepsze prowadzenie dzięki napędowi na cztery koła, którego nie miało ani B M W, ani też Mercedes w swoim E pięćdziesiąt pięć A M G. Marka B M W wraz z działem M odpowiedziała na R S sześć nową generacją M pięć dopiero w dwa tysiące piątym roku, przebijając model Audi mocą pięciuset siedmiu koni mechanicznych, która przewyższała nawet odmianę R S sześć plus, generującą czterysta osiemdziesiąt koni. Mimo wszystko warto zaznaczyć, że to Audi jako pierwsze przebiło barierę szalonych sześciuset koni modelem C siedem w specyfikacji Performance. Było to w dwa tysiące piętnastym roku, czyli rok przed Mercedesem i dwa lata przed B M W. Nie trudno wyobrazić sobie osiągi, jakie daje silnik V osiem z podwójnym doładowaniem generujący sześćset trzydzieści koni mechanicznych i osiemset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, nawet jeśli auto waży ponad dwie tony. Wersja R S sześć bez dopisku Performance oferuje trzydzieści koni mechanicznych i pięćdziesiąt niutonometrów mniej i właśnie taką odmianę Budda oferuje w swojej loterii. Praktycznie bez znaczenia jest wartość obrotów, osiągi są zawsze powalające. A trzeba jeszcze wspomnieć o ultra szybkiej automatycznej skrzyni z ośmioma przełożeniami, która w okamgnieniu niweluje jakiekolwiek słabości silnika, jeśli w ogóle można o czymś takim mówić. Czasy? Sami zobaczcie, jak to przyspiesza.
Można by zapytać, po co komu trzy przecinek cztery sekundy do setki w rodzinnym aucie, ale odpowiedź jest zawsze taka sama, bo można. Wyprzedzanie takim autem to zupełnie inny poziom. Wystarczy bowiem delikatnie musnąć gazu i po prostu odjechać. Coś niebywałego. Ja sam jeżdżąc Audi S pięć o mocy trzystu czterdziestu koni mechanicznych byłem w szoku, jak to auto przyspiesza, a tutaj mamy praktycznie dwa razy większą moc. Co ciekawe, najśmieszniejsze jest zawsze uczucie, jeśli pojeździcie troszkę słabszym z autem przez jakiś czas, a później wsiądziecie do czegoś naprawdę mocnego. Przeskok jest naprawdę niesamowity. Jak brzmi Audi R S sześć? Mimo wszystkich kastracji, filtrów i tak dalej jest naprawdę bardzo dobrze. Bulgoczące V osiem zawsze będzie mnie przyprawiać o gęsią skórkę.
Ty, gada!
On gada! Gada, blata, pełny serwis!
Jak na odbiór samochodu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to jesteście super fajni.
Jest potencjał.
No, co V osiem to V osiem.
Gdyby ktoś chciał R S sześć używać jako daily, bo w sumie do tego zostało stworzone, musi się nastawić na spalanie rzędu dwunastu do trzynastu litrów przy prędkościach autostradowych i również około dwunastu litrów w mieście. System start-stop działa wyjątkowo dobrze i szybko, a auto często wchodzi w tryb efficiency oraz tryb żeglowania. Dzięki temu spalanie jak na ośmiocylindrowy motor nie jest powalające. Co ciekawe, mimo tak wielkiej mocy auto potrafi być naprawdę bardzo ciche i komfortowe. Trzeba przyznać, Audi wie, jak robić dobre i przyjemne dojazdy auta. Tylna oś skrętna to kolejne z rozwiązań tego super kombi, które oczywiście docenimy podczas dynamicznej jazdy, ale chyba nie aż tak jak przy parkowaniu czy zawracaniu tym blisko pięciometrowym pojazdem. W czasie takich manewrów trzeba tylko uważać na obręcze kół, które wręcz proszą się o zarysowanie, a w przypadku auta od Buddy jest jeszcze gorzej ze względu na zmienione felgi. R S sześć to bezkompromisowo szybkie auto rodzinne, ale bez żadnych wyrzeczeń. Oferuje to samo wygodne wnętrze i bardzo dużo komfortu w czasie normalnej jazdy, co standardowa wersja Audi A sześć. A, i zużycie paliwa mieści się w granicach rozsądku. R S sześć zawsze było krytykowane za ciężki przód, dużą masę i mniejszą zwinność niż M pięć czy A M G. Jednakże w przypadku nowego modelu jest naprawdę bardzo dobrze. Większość kierowców twierdzi, że nowe Audi wprost niebywale dobrze się prowadzi. W zakręt wchodzi się z gracją, trzymając jego kąt, a na wyjściu mamy wybór. Albo jedziemy po idealnej linii, wciskając gaz płynnie, albo dajemy w podłogę i wychodzimy delikatnym slajdem. Jak do tej pory mogli to robić kierowcy konkurencyjnych modeli ze stajni B M W lub Mercedesa. Tyle tylko, że to niedokładnie jest to samo, bo tutaj w grę wchodzi dość nienaturalne zachowanie tylnej osi. Większość z tego, co odczuwamy, to tak naprawdę nie uślizg, lecz działanie tylnej osi skrętnej. Jeśli cena ma być odzwierciedleniem osiągów samochodu, to w tym przypadku wydaje się ona adekwatna. sześćset koni mechanicznych za około sześćset trzydzieści pięć tysięcy złotych, czyli nieco ponad sto tysięcy złotych za sto koni mechanicznych. Konkurencji dla R S sześć praktycznie nie ma, albo nie było. Każdy porównywał to auto do Panamery, która jest po prostu dużo droższa, aczkolwiek ostatnio pojawił się na rynku całkiem nowy zawodnik. A mowa tutaj o B M W M trzy Touring, o którym chwilkę później. Najpierw jednak omówimy sobie, co Budda zmodyfikował w swojej Audi R S sześć, bo trzeba przyznać, jak dla mnie auto to jest totalnym kotem.
No to jazda. Tak się prezentuje Audi R S sześć, które właśnie Ty możesz zgarnąć. Kolor auta jest z pakietu Audi Exclusive. Dokładniej mówiąc jest to Sonoma Green. Jak brzmi seria już Wam pokazywałem, ale zobaczycie, będzie jeszcze lepiej. Z najważniejszych dodatków salonu mamy tutaj sportowy układ wydechowy R S, który mimo wszystko będzie poprawiony, aktywne zawieszenie D R C, hamulce ceramiczne oraz przesunięty limiter prędkości do trzystu pięciu kilometrów na godzinę. Z przodu Matrix L E D ze światłami laserowymi, które z nocy robią dzień, a cena katalogowa takiego konfigu to osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. A, i jeszcze wlecą modyfikacje. I to nie byle jakie i za nie byle jaki hajs. A jak jest mowa już o tuningu, to na start do R S-a wlatuje wydech od M G Motorsport, oczywiście na klapach, wydech, który nie zabiera nam gwarancji, a to myślę, że jest bardzo ważne. Brzmi zacnie, a zwróćcie uwagę, że silnik na postoju kręci się do około czterech tysięcy obrotów. W międzyczasie do Audi wleciał nowy, kompletny układ zawieszenia K W, dzięki czemu furka trochę bardziej siadła i wygląda obłędnie. Naturalnie zawias jest kompatybilny z systemem D R C. Teraz przyszła pora na felgi i dołożenie karbonowego pakietu. dwudziestodwucalowe felgi B C Forged będą na pewno wyróżniać się na aucie. Uwaga! Pakiet karbon plus felgi to koszt siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Za tyle można kupić sobie niekiepską furkę. No dobra, my tu gadu gadu, a R S K jest już prawie gotowa. Dokładeczki siedzą, felgi również, gleba jest, no petarda. Nad klapę bagażnika ląduje jeszcze tylko tak delikatna lotka, a z przodu pasażer otrzymał jeszcze dodatkowy wyświetlacz. Spytacie po co? Bo można.
W niedzielę pod kościołem to trzeba będzie bliżej wejścia stanąć.
Pod maską wylądowały graty od Eventuri. Mam tu na myśli konkretnie karbonowy dolot oraz osłony silnika. Audi R S sześć mamy załatwione, to przejdźmy do jej rywala. B M W M trzy Touring to kolejne auto, które można wygrać podczas loterii u Kamila. Nie bez powodu Audi i B M W zestawiłem ze sobą. Sam Budda miał problem zdecydować między tymi dwoma autami, które jest lepsze, fajniejsze i ciekawsze. Standardowo rozpoczynamy od seryjnego B M W M trzy Touring. Jest to, nie ukrywajmy, nowy zawodnik w klasie super szybkich aut rodzinnych i kombi. Co prawda nie jest to M pięć, a M trzy, to jednak mimo wszystko myślę, że dużo osób stojąc przed zakupem R S-a zdecydowało się na troszkę tańszą M trzy. Zresztą czas oczekiwania na M trzy w Touringu to coś około roku, więc zamówień nie brakuje. Cena tego modelu zaczyna się od pięciuset tysięcy złotych i śmiem twierdzić, że to najlepsze i najfajniejsze B M W, jakie pojawiło się na rynku od X lat. Pod maską znajdziemy dobrze znaną sześciocylindrową jednostkę napędową biturbo o pojemności trzech litrów i mocy pięciuset dziesięciu koni mechanicznych oraz o momencie obrotowym wynoszącym sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. B M A przenosi napęd na wszystkie koła z aktywnym mechanizmem różnicowym na tylnej osi przy pomocy ośmiostopniowej automatycznej skrzyni biegów M-Steptronic z systemem Drive Logic, która ma trzy programy zmiany biegów i można ją obsługiwać także przy pomocy łopatek. Osiągi, jak przystało na samochód ze znaczkiem M, są bardzo satysfakcjonujące.
Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w tym samochodzie trwa trzy przecinek sześć dziesiątych sekundy, natomiast do dwustu auto rozpędza się w około trzynaście sekund. Prędkość maksymalną ograniczono elektronicznie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, jednak dodatkowy pakiet kierowcy M przesuwa tę barierę aż do dwustu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Istna rodzinna rakieta na kołach. Jak to się ma w porównaniu do R S sześć? Angielski motoryzacyjny kanał Carwow to sprawdził, także rzućcie teraz na to okiem.
Oh, he had me on the line. That was traction. Quattro did the job. I'm reeling him in now, though. But it's too little too late.
Samochód standardowo ma napęd na cztery koła, jednak system umożliwia całkowite odłączenie kół przednich. Aby to zrobić, nie trzeba się zatrzymywać, wystarczy włączyć system stabilizacji toru jazdy D S C. Wtedy komputer pozwala na przenoszenie mocy jedynie na tył. To coś niebywałego i naprawdę innowacyjne rozwiązanie. Powiem tak, to, że R S cztery nie ma podjazdu do nowej M trzy w Touringu, to jedno. Fakt jest taki, że ja musiałbym się naprawdę troszkę zastanowić nad wyborem między M trzy a R S sześć. Mimo tego, że nie jestem wielkim fanem marki B M W, to M trzy Touring zachwyca i łapie mnie za serce. A jak spojrzę na opcję, którą przygotował i zakupił Budda, to mam ciary na plecach. Zresztą zobaczcie sami. Budda wybrał się po to B M W prosto do Niemiec, a to dlatego, że M trzy w Polsce w takim konfigu jest po prostu niedostępne. A zwłaszcza z takimi kubełkowymi fotelami, które naprawdę robią tutaj robotę. Co jeszcze robi tutaj robotę? Na pewno kolor. Tak samo jak w Audi mamy tutaj lakier z pakietu Individual. Konfig takiego mocno napakowanego B M W to około siedemset tysięcy złotych. Sporo. Zwłaszcza, że ceny zaczynają się od pięciuset tysięcy złotych. Tutaj tak samo jak w przypadku R S-ki, Budda dorzuca coś jeszcze i robi niekiepski tuning tego wozu. Zaczynamy standardowo. M G Motorsport i wydech. Naturalnie z klapami i karbonowymi końcówkami. Nie dość, że bunia zaczyna brzmieć, to jeszcze dużo lepiej zaczyna wyglądać. No właśnie, a jak brzmi z tym nowym wydechem? Jest całkiem nieźle. Na pewno słychać więcej pops and bangs niż w klasycznej serii. Jednakże V osiem z Audi delikatnie bardziej przypada mi do gustu. Muszę jednak przyznać, że R K od B M W brzmi bardzo charakterystycznie. Co więcej, zawsze na żywo robi to lepsze wrażenie niż na nagraniach, nawet jeśli użyjemy super drogiego rejestratora dźwięku. Co jeszcze będzie w M C? Dużo karbonu, zupełnie inny grill przedni, progi, dyfuzor z tyłu oraz specjalnie robiony na zamówienie pierwszy w Polsce przedni splitter od firmy Reventon Design. Nie dość, że furka teraz będzie wydawać się niższa, to jeszcze bardziej napompowana i po prostu szersza. M trzy ląduje na podnośniku i powoli wszystkie dokładki znajdują na nim swoje miejsce. Co ciekawe, w aucie nie ma zamontowanej ceramiki, tak jak w przypadku R S-a. Nie ukrywajmy, koszty eksploatacji hamulców ceramicznych są olbrzymie i po prostu nie wszystkich byłoby stać na ich utrzymanie. Co prawda te tarcze zmienia się naprawdę bardzo rzadko, tak samo jak klocki, więc ja prywatnie uważam, że jest to mit, ale nie miałem z nimi styczności, także raczej nie jestem dobrym wyznacznikiem. W B M W zostało także zmienione zawieszenie. Furka zeszła parę centymetrów w dół, jednakże nie na tyle, żeby był problem z normalną jazdą. Tył Touringa zyskał dzięki nowemu dyfuzorowi na serio bardzo dużo. To auto w tym pakiecie z tym kolorem naprawdę prezentuje się niesamowicie, ale gdyby komuś kolor nie odpowiadał, to nie martwcie się, bo będziecie mogli okleić sobie to auto na taki kolor, jaki wam będzie pasował. Zaglądamy pod maskę i bez gadania Budda poprawił tutaj fabrykę. Dolot Eventuri, karbonowe osłony Eventuri, mało tego rozpórki Wichersa, oczywiście karbonowe, a cena takiego zestawu to skromne trzydzieści tysięcy złotych. Nieźle. W środku niewiele zmian. B M W użyło naprawdę topowych materiałów, wszystko ze sobą współgra wręcz idealnie, więc tylko na dokładkę zmieniła się nam wyłącznie kierownica, która teraz jest z Alcantary, z piękną, charakterystyczną nicią w kolorze M-Performance. Jest grubo, ale które auto wam się podoba bardziej? R S sześć czy jednak B M W M trzy Touring? Dajcie koniecznie znać w komentarzu tam na dole i pamiętajcie zasubskrybować ten kanał. A ja przechodzę do podsumowania i porównania tych dwóch niemałych potworków. Mówiąc krótko, Audi R S sześć jest mocniejsze, szybsze, przynajmniej na prostej i droższe od B M W M trzy Touring. Jednakże oba te samochody zapewniają ponadprzeciętne osiągi. No właśnie, i tu jest chyba cały sens. Prawda jest taka, że zarówno Audi, jak i B M W są piekielnie szybkie, także pytanie brzmi, które auto dostarcza nam więcej niesamowitych wrażeń? W tym przypadku B M W z przednim odpinanym napędem myślę, że wygrywa. Gdybym aktualnie mógł pójść do salonu i kupić któryś z tych samochodów, to wybrałbym B M W. Ze względu na to, że jest w stanie zapewnić mi naprawdę super wrażenia z jazdy za troszkę mniejszą cenę. Ale gdyby Budda do mnie zadzwonił i powiedział: cześć, słuchaj, wybierz między M trzy a Audi, nie płacąc nic, to jednak wracałbym do domu autem z bulgoczącym V osiem pod maską. Dzięki serdeczne, że zostałeś do końca. Zostaw pod tym filmem łapkę w górę i do następnego. Siema!